Oraz wieniec w kształcie korony zakończony krzyżem, zwycięstwem Chrystusa i jego symbolem. Parafianie z Michalczowej przynoszą wieniec przedstawiający mapę Polski i wizerunek Matki Najświętszej, która sprawuje opiekę nad naszą Ojczyzną. Parafianie z Limanowej Sowli przynoszą wieniec w kształcie korony. W centrum znajduje się kielich z hostią, symbole Eucharystii. Przedstawiciele parafii Łososina Górna przynoszą wieniec, który przedstawia serce. W centrum serca widnieje postać Maryi, Matki Boga i naszej Matki. Przedstawiciele parafii z Laskowej przynoszą dary oraz wieniec w kształcie korony. Przedstawia zdo- podstawa zdobiona kwiatami. Góra zakończona krzyżem, na którym dokonało się nasze odkupienie. Mieszkańcy Starej Wsi Woli przynoszą wieniec przedstawiający serce, symbol miłości Boga. W centrum serca znajduje się figurka Pana Jezusa oraz kielich z hostią. Parafianie ze Starej Wsi przynoszą wieniec w kształcie sierpu, narzędzia pracy żniwiarza. W centrum sierpu znajduje się postać Matki Bożej, u której stóp znajdują się kwiaty z pól i lasu. Przedstawiciele parafii z Pisarzowej przynoszą wieniec, który przedstawia serce. W centrum serca znajduje się figurka Świętej Rodziny, Jezusa, Maryi i świętego Józefa. Parafianie z Pisarzowej przynoszą wieniec w kształcie korony, zwieńczony krzyżem. W centrum korony znajduje się bukiet róż, wyraz wdzięczności Bogu za obfitość tegorocznych plonów. Przedstawiciele parafii Męcina przynoszą wieniec przedstawiający wizerunek świętego Antoniego, patrona swojej parafii i opiekuna ludzi. Parafianie ze Słopnic Dolnych przynoszą wieniec przedstawiający kościół parafialny z hasłem roku duszpasterskiego uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Koło pszczelarzy w Limanowej ofiaruje kosz z miodem zebranym z pól i kwiatów ziemi limanowskiej. Przedstawiciele parafii Kanina przynoszą wieniec, który przedstawia kielich i hostię, wyraz przywiązania do daru Eucharystii. Przedstawiciele parafii Grzmiąca przynoszą dary kosz z chlebem, miodem i pstrągami oraz wieniec w kształcie korony zwieńczony krzyżem. Wieniec wykonany jest ze zbóż i kwiatów jako dziękczynienie Panu Bogu za obfitość zbiorów. Parafianie z Pasierbca przynoszą wieniec przypominający koronę zwieńczoną krzyżem. Chrystus w centrum, kielich i hostia, dar Eucharystii, dar pokarmu na życie wieczne.
Parafianie z Łososiny Górnej przynoszą wieniec, serce Maryi z różańcem i kwiatami. W sercu ukryte są tajemnice i dary, które nieustannie Maryja rozlewa na wszystkich ludzi. Złóżmy na ołtarzu także nasze osobiste dary ofiarne, podejmowane trudy, niesione troski, a także radości, których doświadczamy w naszej codzienności.